Hejka, zagramy dzisiaj z moją siostrą w obby. Jak coś, to obok mnie jest moja siostra. Obby pod tytułem Ucieknij od pana Pizzbota. Tak. Daj suba i lajka, jeśli możesz, bo oczywiście nie musisz. I zachęcam do napisania komentarzy. Dobra, zaczynamy. Okej, zbieramy tu też pieniądze, więc ja sobie podniosę ten pieniądz i wchodzimy tu na rurę. Ogólnie mogę być słaba w obby, ale dobra. A, i wychodzimy przez okno. O Boże, on <laughs> zauważył nas. Okej. No, nie wychodź z klasy, no. O nie! Boże, spadliśmy, moi drodzy. Okej, mamy takie coś. Dobra, tu chyba trzeba przejść, więc przechodzimy XD. Moja siostra już spadła. Dobra. Jesteśmy następnym.
Ja jestem koło Hani, jak coś.
No tak, jest obok mnie. Obok mnie jest Ala. Ej, zbiło mnie, widzicie? No nie, patrzcie, jaki plaskacz ze mnie. Ej, dobra. Ojej. Okej. Możecie też słyszeć mojego brata w tle ogólnie. Bo no, mój brat ogląda. Okej. Wchodzimy. Pizza, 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 pizza. Możecie napisać w komentarzu. Napisać w komentarzu, ile widzieliście, jak wam się chce policzyć, ile widzieliście na tym odcinku pizz, bo pewnie będzie dużo. Okej. Teraz po rurach. O nie, wyszłam z coś. Aha, XD, no naprawdę miłe. Ogólnie mam nagrywanie, to mam taką se jakość nagrywam, bo nagrywam ogólnie przez... Mam takie coś. Dobrze. Nie da się, ale mam takie coś, gdzie tam jest modyfikator chyba gry i tam można nagrać coś, albo w grze na przykład sobie oglądać YouTube'a, coś takiego. No i po prostu to jest fajne, bo przez to mogę nagrywać. Okej, jesteśmy przy śmietnikach. Dobra.
O nie, widzę, że chyba
Dobra, to chyba będzie gonić. Podążaj za skórkami bananów. No chyba będzie gonić. Ej, najgorzej. Co to jest w ogóle XD?
O Jezus, jakiś śmieci mnie złapał.
Aha, złapali mnie. Ej, ale no nie jest to creepy, ale to jest takie dziwne. Dobra. Okej, wiem, gdzie iść, więc...
Nie tylko nie wentylacji.
Dobra. Wchodzimy do wentylacji. Tu nie można. Ej, to gdzie? A tu, Jezus Maria. No. O, tu. Dobra. Uwaga. Dobra. Dobra, teraz jesteśmy w korytarzu szkolnym.
Nie ma.
I teraz tak, przejdziemy to i będzie, ja będę miała przerwę. No, przejdziemy to. Tak. I tak.
Ty też masz 90 pieniędzy? Już przyszła.
Okej, przechodzimy, bo czekam jeszcze na moją siostrę. Czyli Ale. Jak widzieliście, nagrałam cringe'owy short z pool party. No, ale no, według mnie fajnie, fajnie wyszedł.
No ja znowu zrobię.
No nie jest to jakiś...
Gdzie?
Ogólnie byłam u babci, więc pokój mój nie był prawdziwy, nie był ładny, ale no. Bo taty... Nie, Boże, przepraszam. Ogólnie mam nadzieję, że dziś, jutro albo dzisiaj nawet jeszcze coś... Znaczy dzisiaj na pewno wstawię, bo umiem szybko wstawiać ogólnie filmy. O Boże! O nie! Ej, ale to jest takie... Ej, a to się chyba wyłącza. Czy to się wyłącza?
Chyba nie.
No nie.
Ojoj, jak mnie wybiło.
Ej, gdzie tu się idzie? <laughs>
A co jest po tym? Nie.
Ej, nie da się tego przejść.
Nie.
Gdzie tam jest przycisk? Moja siostra Ala powiedziała, że tam jest przycisk, więc idziemy po niego.
No i on mnie zakręcił.
Okej, i chyba go trzeba zakręcić i po prostu będzie to wyłączone. A my jak te głupie staliśmy tam, Boże. <laughs> Przepraszam, że mam katar, po prostu, no mam katar.
Idziesz?
Bo było trochę zimno, no i okej, mamy następne.
To będzie chyba też wyłączę.
I uwaga, teraz mamy salę od WF-u. To jest jakiś labirynt?
Jezus, goni nas!
O nie! Ej, złapał mnie! A ja myślę, że to jest labirynt.
A on w tą stronę goni, a ja idę w jego stronę. XD.
Kamerka wygląda jak w salonie.
Dobra. Dom z nubów. Co? Co? Ale nie, no myślałam, że go ominę, no. Dobra, jeszcze raz. Okej.
Czy wiesz, gdzie tu jest wyjście? Tak.
Ale. Dobra, idziemy sobie tu.
Dobra, przeszłam.
Jest wyjście.
Ok.
Okej. Dobra, mamy kolejną kaskę. I idziemy. Okej, jedziemy, jedziemy. Tak jak mówiłam, możecie słuchać właśnie głosy bajek, bo mój brat mega lubi wchodzić do mnie i mi przeszkadzać. Więc no, jak ktoś ma rodzeństwo, to wie, jak to jest, a ma dopiero 3 lata, w lutym skończył. No w lutym, no. I no, on się często, jakby ogólnie postaram się to jakoś wyciąć, jak on będzie do mnie coś gadał, do mnie się denerwował na przykład na mnie. No, ale czasami możecie usłyszeć, no nie, no bo wiecie. Okej, przyszliśmy. Kolejne. Znowu lawa. Oglądaliście kiedyś w dzieciństwie Werka Afrykę? Jak byłam mała, to... Aha, XD, dobra. Jak byłam mała, to cały czas oglądałam ją i ona zawsze mówiła, że zawsze w obby musi być lawa. Jakby, no, jakby skały, nie wiem co, to no nie będę tak mówić, no bo jednak to jest niezbyt, no nie że kulturalne, ale no nie będę tak mówić, no nie, no bo ja rozumiem, że tak, no dużo starsi ludzie mogą mówić, no ale ja nie będę mówić.
Ja ciągle spadam.
Ja cały czas spadam, XD. Dobra, powoli. Znaczy ogólnie nie można powoli, ale... <clears throat> Okej, po milion próbach dotarłam i chyba tak.
Będziemy zaskoczyć? Tak.
Dobra. O, bierzemy mani mani i.
Money, money can stay, money, money can stay.
O nie. Dobra. Ogólnie ocencie, czy... Czekaj, Ala, stój.
Jezu!
Ala, stój. Ocencie, który skin jest lepszy. Kogo skin?
Oczywiście, że Hania, bo ja mam jeszcze Nie zrobiony.
Czy mój, czy właśnie Ali?
Bo ja jeszcze będę sobie robić. To ja chyba będę, to jak, wiesz co, ja będę chyba smile.
Ala będzie robić tam.
Smile.
Smile
Wesoły języczek.
albo ten, będzie robić Coca-Colę. No nie.
No ale nie wiem, czy jest koszulka z Coca-Colą.
Jest. No, jakby jak nie będzie, to jest jeszcze taka jedna, która jest też czerwony na druk za darmo, więc no.
I u ciebie się pokazuje, że mam kilo? Dobra, kopiemy.
Okej, bierzemy Kolifa. Kalifa, nie wiem.
A co jak się stanie?
A, o Boże!
A ty nam robi taki jumpscare.
No.
Aha!
A, bo w te czerwone krzyże nie można.
No ale ja nie zrobiłam czerwony.
A tylko gdzie iść? No bo ty masz pewnie gdzieś indziej. Dobra. Dobra, idziemy tu.
Jezus!
Tu, tu, tu. O, wyszło. Dobra, wyszłam. Tu, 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 tu. Dobra. Jesteśmy. Money, money. Okej, skaczemy.
Ja jeszcze nie.
Nie, tego nie. O nie. Szybko. Ej, XD, nie da się. Ej, nie da się, moi drodzy. Dobra, szybko.
Ale im szybciej jest.
Dosłownie, ja nie mogę tam doskoczyć. Ej, ten nauczyciel jest szybszy.
Dobra. Wygrałam.
Ej, jak nie da się u mnie do tego doskoczyć? Ja powoli to zrobię. Jak zrobię to powoli, to i tak nie wygram, ale zrobię. Ej, no i tak nie da się tam doskoczyć, ale skam. To w ogóle nie tak, że moja siostra przyszła. Powoli i dokładnie. Okej. Powoli i dokładnie. Powoli i dokładnie. Powoli i dokładnie. Dobra, mam pierwsze miejsce. S. Teraz tak. Jak on niby mnie XD prześcignął? Przecież on się nawet nie pojawił XD.
Ja go zaraz, kurczę, prześcignę. S. XD. Dobra. Bierzemy znowu pieniądze i idziemy. Tak jestem. Okej, dobra, wchodzimy. I lecimy. Lecę. O. Aha, XD. Dobra, idziemy sobie. Jednak nie lecimy. Przerwa techniczna. Okej. W sumie nie musiałam o tym mówić, bo wy nie musieliście o tym wiedzieć. Mam nadzieję, że na razie mi idzie wszystko ten opierający na moim kanale temat o tym, żeby tak jak mówiłam na moim pierwszym filmie, że będzie się mój kanał bardziej trochę opierać na Robloxie. To na razie mi wszystko idzie zgodnie z planem i mam dużo czasu też na to, więc no. Aha. Okej, idziemy. O! Wiatr. Ciężkie. No nie. Prawie było. O, nie da się. Okej. O, dobra, przeszliśmy. Boże, ale się przestraszyłam. Ej, ja to chyba kiedyś grałam.
Nie włączyłeś? Mhm.
Okej. Usiadłam, więc dobrze. Okej.
Wygrałam.
Przegram. Wiedziałam. No XD. To nie moja wina, że nie umiem grać w krzesło.
Ile masz złotych?
Okej. Okej, no to teraz na razie jest dobrze. Chociaż teraz znowu przegram.
Dobra, ej, dobra. Dobra. Jestem w finale, moi drodzy.
A
Tak. A, no nie, zostało jedno krzesło. Co tak? No, XD. Dobra, i teraz ogólnie mam jakąś strategię. Taką, jakąś. Okej, dobra, i wygraliśmy, moi drodzy. Mam strategię, że od razu trzeba skakać. Mamy otworzone przejście. Okej, o, tu jest kasa. Na kasę. Okej, idziemy przez wyjście. Użyj tej drabiny. Okej. Okej, a i to.
Nie proszę? Proszę?
Okej. No, XD. Aha, świetnie XD. Jej. Jest tam. Okej.
O nie, boss.
Okej. Bierze. Aha. No, to nie fair. Nie lubię tej gry, szczerze. Nie no, dobra, nie będę hejtowała, ale to serio. Takie. No XD! Boże! Naprawdę muszą już, żeby ona spadała, no. Już były lepsze obby, żeby nie spadała. No bo inaczej się tego położyć chyba nie da. Po co ja mam niby tą drabinę tu kłaść? No XD, no. Udało mi się przejść praktycznie bez drabiny.
Okej. Wezmę to. Stać mnie. Dobra, kupiłam sobie to i to podobno jest lepsze.
To jest lepsze.
Więc dobra. Idziemy. A, ja mam go bić? Dobra. Ej, idzie łatwo. O nie, on jakimiś pizzami rzuca. Dobra. Za chwilę skończymy to obby. Jak wygramy z tym bossem, rozumiecie? Siedzimy tu obby 18 minut. No, może tam doliczę 5 minut, no bo zatrzymałam czasami, jak za długo robiłam jakieś obby, no to wiecie, no bo nie chciałoby się wam oglądać jednego jakby obby, no znaczy wiecie, no taki jeden jakby parkour przez kilka razy, więc no też zatrzymuję, no bo po co.
Mama do mnie dzwoni.
Okej, wygraliśmy, moi drodzy. Ogólnie moja siostra rozmawiała z mamą, więc musiałam zatrzymać, ale i tak to przeszłam, więc dobrze.
Wygrali. Tak?
Mimo że z czerwonym HP, ale i tak dotarliśmy, moi drodzy. Dobra, wezmę sobie, nie wiem, to i to, nie wiem, to pewnie z Robuxy jest. O nie, nie jest. Okej.
A ja mówiłam nam autobus odjeżdża.
A, autobus. Nie można tego kliknąć.
Musimy odjąć maczyki.
Jak to odjąć?
No, wyłączyć po prostu.
A.
Chodź.
Ale nie, mnie zrespiło mój własny.
Jak to jest
Dobra, ale idziemy. Okej, jedziemy autobusem, moi drodzy.
O nie, drugi nie ma tu nic okna.
Dobra, idziemy, jedziemy, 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 jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy i ciekawe, co będzie na końcu.
To nie gry.
Naprawdę nie ma naprawdę <sighs> szybszej prędkości. O, jesteśmy tam, moi drodzy, świetnie.
Mam powiedzieć.
Dobra, idziemy sobie tu.
To za chwilę.
Szybko, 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 szybko. O nie. Okej, okej, okej. Jesteśmy, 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 jesteśmy. Tu. Oj, moi drodzy. Co to jest? Co to jest, proszę państwa? Co to jest? Moja statuetka. Slay? Okej. Prędkość. Okej, jestem... Nie. Okej, idziemy sobie.
Mamo, Hania idzie
Gdzie ty jesteś? O Boże, ej.
Gdzie ty jesteś, Hania?
O, skoczyłem, czekaj. O.
Patrz, gdzie ja jestem.
Boże, XD. Ej, tu można się pomniejszać. Ja też chcę być taka, o. Jakieś wysoko, ja... Jeju. O Boże.
Co?
Jak da się ten skoczność i na trampolinę się największą wejdzie, to da ci ten poza mapę.
Serio?
Ej, w ogóle jak jestem wysoko. Dobra, i teraz znowu skoczymy. O Boże. <laughs> Jeju, XD. Dobra, musicie to sobie spróbować, szczerze.
Nie.
No i dobra, i tak oto kończy się... O Boże. Aha.
Mam go mapą.
Tak oto kończy się mój odcinek. Mam nadzieję, że spodobał Wam się film i możecie zostawić coś po sobie, ale nie zmuszam. Bajo, miłego dnia. W sumie u mnie wieczoru.